Dziś jest ważny dzień, może bardziej, niż sobie wyobrażasz. Coś naprawdę wyjątkowego ma się wydarzyć w twoim życiu, a ta wiadomość, która właśnie do ciebie dociera, nie jest przypadkowa. Twój anioł stróż chce z tobą teraz porozmawiać, a ta wiadomość dotknie głęboko twojego serca. Byłeś w myślach jednej osoby, kogoś, kto nie potrafi przestać myśleć o tobie. Ta osoba próbowała się oddalić, ale nie może. Przechodzi przez burzę emocji, a uwierz, wszystko, co się teraz dzieje, ma o wiele większy sens, niż sobie wyobrażasz. Ta osoba jest w konflikcie wewnętrznym, boi się stracić tę głęboką więź, którą dzielicie, ale jednocześnie czuje ogromne pragnienie, by być przy tobie. Emocje, które żywi wobec ciebie, są nie do zignorowania. Jej serce błaga o wyjaśnienie, o coś, co daje jasność w myślach. Co stoi na przeszkodzie, by to wszystko się spełniło? Co uniemożliwia, by miłość między wami stała się rzeczywistością? Być może czujesz teraz, że dystans jest przeszkodą. Ale prawda jest taka, że nie ma nic, co mogłoby się równać z siłą więzi, która łączy was dwoje. Mimo wszystkich trudności, ta więź jest niezniszczalna. To, co się teraz dzieje w życiu tej osoby, nie jest łatwe do zrozumienia. On lub ona stara się odnaleźć, zrozumieć własne uczucia, a teraz toczy się walka wewnętrzna. Wątpliwości, strach i niepewność są jej największymi wrogami. Ale ponad wszystkim jest miłość. Ta miłość, która nie chce umierać, mimo że ta osoba próbuje iść dalej. Wpisz przyjmuję w komentarzach, jeśli jesteś gotów przyjąć tę wiadomość od aniołów i otworzyć serce na miłość, która jest dla ciebie przeznaczona. Być może już to zauważyłeś, ale z każdym dniem obecność tej osoby staje się coraz bardziej niezbędna. Wszystko wydaje się stracone bez niej u boku. Wspomnienia o chwilach, które spędziliście razem, słowa wymienione, gesty czułości i miłości. To wszystko pozostawia pustkę, której trudno wypełnić. Życie toczy się dalej, ale bez tej osoby nic nie ma sensu. Za każdym razem, gdy tęsknota staje się nie do zniesienia, czujesz, że więź jest silniejsza niż jakakolwiek odległość. Ale nie rób sobie złudnych nadziei. To, że wszystko teraz wydaje się trudne, nie oznacza końca. Proces przemiany już się dzieje.
Każdy krok, który ta osoba stawia na swojej drodze wewnętrznej, jest niezbędny, by w odpowiednim momencie wasze spotkanie mogło się zrealizować. To, co może wyglądać na tymczasową rozłąkę, tak naprawdę jest szansą na uzdrowienie i rozwój. Nie jesteś sam w tym procesie. Twoi aniołowie stróże są z tobą, prowadząc was krok po kroku, aby to spotkanie mogło się wydarzyć w najbardziej czysty i intensywny sposób. Przygotowują drogę, by gdy wasze dusze w końcu się spotkają, wszystko będzie inne. Bóle przeszłości zostaną uleczone, a wy będziecie mieli szansę zbudować coś jeszcze silniejszego i trwalszego. Teraz nadszedł czas, by zaufać. Zaufać, że wszystko dzieje się tak, jak powinno. Każde wyzwanie, każda łza, każda chwila niepewności formuje przyszłość w sposób, którego jeszcze może nie rozumiesz. Nie martw się o to, co się nie dzieje teraz, jakbyś chciał. Miej wiarę, bo wszechświat działa na twoją korzyść. Jeśli czujesz, że jesteś gotowy na nowy początek, wpisz w komentarzach: Jestem gotów na nowy początek i podziel się swoją ufnością z innymi, którzy potrzebują usłyszeć te słowa. Wiedz, że to, co czujesz, jest odwzajemnione. To, co znajduje się w sercu tej osoby, jest prawdziwe. Choć może próbować to ukryć. Miłość jest silniejsza od każdego strachu. I uwierz, ta miłość przezwycięży wszystkie przeszkody, zarówno emocjonalne, jak i fizyczne. To, co się teraz dzieje, to nie koniec, ale konieczna pauza, byście oboje stali się najlepszą wersją siebie. Nie śpiesz się. Kiedy nadejdzie odpowiedni moment, wszystko wydarzy się naturalnie. Ten czas rozłąki, ta przestrzeń, która teraz istnieje między wami, to tylko przygotowanie na intensywność miłości, która ma się zrealizować. Prawdziwa miłość nie może być przyspieszona. Musi dojrzewać, rosnąć i się umacniać. A ta faza, przez którą teraz przechodzicie, jest właśnie tym, co sprawi, że ta miłość będzie jeszcze piękniejsza, gdy nadejdzie. Zaufaj procesowi i wiedz, że on formuje się z pomocą boskich sił. Bądź przygotowany na to, by ta osoba wróciła do twojego życia. Kiedy spotkacie się ponownie, będzie to jak eksplozja uczuć, połączenie, które sprawi, że cały ból i tęsknota zostaną zmazane. Spotkanie będzie potwierdzeniem, że wszystko, co przeżyliście do tej pory, miało o wiele większy cel. Wasza miłość nie jest skazana na porażkę.
Ona jest wieczna i przetrwa wszelkie trudności. Wpisz wierzę w siłę miłości w komentarzach, jeśli wierzysz, że ta wiadomość jest dla ciebie i jesteś gotów przeżyć to piękne spotkanie. Pamiętaj, twoi aniołowie stróże są z tobą, a nic nie jest stracone. To, co czujesz, jest prawdziwe. To, na co czekasz, zaraz się wydarzy. To jest czas uzdrawiania i spotkania. Najlepsze dopiero nadchodzi, a nic nie może powstrzymać tej miłości przed spełnieniem. Wierz w to.